Ho, ho, ho!
Przepraszam za wyzywanie graczy najlepszego serwera pvpblaze.net. Zapraszam tam serdecznie. Odbierze czy nie?
No.
Dzień dobry, to ogłoszenie na OLX w sprawie torebek jeszcze aktualne?
Aktualne.
A ma pani jakieś jeszcze tam zdjęcia, czy tylko te, co tam są zrobione?
Te, co są na aukcji.
A, dobrze. A to paczkomatem będzie wysłane?
Tak, tam jest wysyłka OLX.
Dobrze, mam jeszcze takie pytanie. Czy można by było zejść trochę z ceny?
Nie, cena taka, jak jest na aukcji.
Nie. No dobrze, to jeszcze w razie czego będę dzwonić do pani.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję, do widzenia. Wypierdalaj. Za ile będziesz w domu?
15:30, a co?
A, no dobra.
A co?
No nic, tak o się pytam.
To przylazł.
Nikt nie przylazł.
Dlaczego pytasz?
No tak o się pytam.
Idę swój pokój, to łachy.
No dobra.
Już lepiej się czujesz?
No. Tak z 2 godziny poleżałem i potem wstałem, zjadłem drugiego pączka.
No. Dobra.
No, pa.
No pa.
Dobra.
W tej chwili ja sprawdzę.
Dobrze. No, dwie pizdy z Polaka dostałem. Do poprawy będzie.
Nie wiesz za co?
Co? No nie wiem.
To się dowiedz.
No dobra.
Napisz teraz do pani i powiedz, że za poniedziałek przyniesiesz, pa.
No dobra. No pa.
Słucham.
Dzień dobry, to ogłoszenie na OLX w sprawie tego Citroena aktualne?
Tak, aktualnie. Dzisiaj go wystawiłam, także jest pan pierwszy.
O, to chyba dobrze się składa.
Tak, fajnie, fajnie.
A to jakoś trzeba będzie po niego pojechać z lawetą, czy dostarczycie?
Czy dostarczę, to jak wystawiana jako osoba prywatna, tutaj trzeba sobie przyjechać po niego, zobaczyć ewentualnie i kupić. On normalnie jeździ, wszystko jest dobrze, także...
A to ma silnik 1.6, dałoby się tam większy zamontować, czy nie za bardzo?
Wie pan co, musiałabym pójść, zobaczyć, czy jest miejsce, ale 1.6 to mało, nawet z tego co wiem, to były montowane większe silniki diesla nawet, także myślę, że jakby pan coś tam pomodził, by pan zmieścił. Mogę panu zdjęcie wysłać, ewentualnie, jak to wygląda.
Ale tak to nie był bity.
No tam na zdjęciach widać, że on ma z tyłu ma jakąś wgniotkę i ma na...
Nie, właśnie to nie widać tam z tyłu nic.
Nie widać, no starałam się te zdjęcia... Ma takie, nie był jakoś duży szkód, że on gdzieś strzelony czy coś. Nie, ja go kupiłam w zeszłym roku od gościa, który był sparaliżowany i on sobie z wózka przeskakiwał do tego auta i wie pan, sparaliżowany trochę nie ogarniał za bardzo.
A,
I gdzieś raz jechał i jest lekko skrzywiona, ale to nie jest jakoś tak bardzo. Tam trochę za tym wychodzi, ale nie jest to jakaś taka chamska, że już zjada pół spodu. Mogę panu VIN podać też, sobie można to zobaczyć.
a no dobrze.
On jest niedużo przejechany, miał, jak go wzięłam z FG, miał wcześniej, to jest, a zapomniałam teraz, dużo, 700 km jechałam po niego, bo był potrzebny do firmy i tak został.
A mogłaby mi jeszcze pani powiedzieć, co tam mniej więcej w papierach było pisane tam na to auto?
W papierach, to znaczy, co pan ma na myśli? Jakiś przykład to pan powie.
Nie wiem, ile osób go na przykład też jeszcze wcześniej miało, albo czy z salonu był.
Nie, ja jest drugą właścicielką jestem tego samochodu, przede mną był właśnie niepełnosprawny gościu.
A, niepełnosprytny, tak.
Nie, to on był jakoś, nie był przekazywany z rąk do rąk, on stał chwilę, bo coś tam było z chodzeniem, ale teraz miałam kasę, to go naprawiłam, wszystko, to jest akumulator jest nowy, coś przy hamulcach też było robione, także no to te koła dodatkowe, bo ja ogólnie zajmuję się sprzedażą kół samochodowych, także też dorzuciłam do niego.
A, czyli nic tam nie ma żadnego problemu z nim.
No nie, ja normalnie nie jeździłam teraz jeszcze, znaczy przegląd świeżo jest podbity. Wczoraj byłam, klepnęłam przegląd, to ubezpieczenie też, także nawet nic nie rozsapał diagnosta, nic się nie przyczepił.
Czyli to wszystko, te ubezpieczenie to już jest razem w cenie.
Tak, tak, oczywiście. Pewnie, ja nie cofam ubezpieczenia, jak auto sprzedam, nie lubię czegoś takiego.
A, dobrze. A mam jeszcze jedno takie pytanie. Czy można by było go jakoś na raty wziąć?
Nawet nie wiem, jakbym miała to załatwić, <laughs> szczerze mówiąc. Na raty. Nie mam pojęcia. Raczej nie, bo też potrzebuję kasy, bo też mi się sezon zimowy już zbliża niedługo w oponach, także zbroję się w tym i też po prostu potrzebuję kasy, a no nie wiem jak na raty. Z bankiem chyba trzeba byłoby dogadywać.
A, no dobrze. No to wszystko, to jeszcze pewnie dzisiaj do pani zadzwonię w tej sprawie.
Bardzo proszę, jak coś, to ja odbieram telefon, jestem pod telefonem do 21, także jak coś, to proszę dzwonić.
Dobrze, dobrze, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.
<laughs> Ale jajca.